Cześć i czołem, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kowalski i w dniu dzisiejszym pokażę Wam, w jaki sposób wykonać, podpisać transakcję off w sposób offline, czyli na podstawie Waszego klucza, Waszym kluczem prywatnym będziecie, będziecie podpisywać transakcję i wysyłać ją do sieci. Zanim zaczniemy, hmm, chciałem Wam powiedzieć, że wszystko, co robicie, robicie na własną odpowiedzialność, w związku z czym poprawność kodu z tej strony jest jakby do Waszej weryfikacji. Jeżeli chodzi o samo pobranie kodu, jest tutaj dostępne, jeżeli mówimy o stronie coinb kropka in, która daje nam taką usługę. Trzeba pobrać, że tak powiem, z ich GitHuba tutaj ten kod całej tej strony, i który będziemy podpisywać transakcje w sposób offline. Samo wygenerowanie transakcji może być również w sposób offline, niemniej jednak łatwiejszą sprawą jest to zrobić online, czyli na podstawie zwykłego klucza publicznego wygenerować transakcję, tak? Czyli na dobrą sprawę tutaj mamy na przykład mój adres, tak, z kwotą zero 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 siedemdziesiąt dwa i, klika, i wklejamy go sobie po prostu tutaj. Załaduje on nam po prostu w tym momencie automatycznie inputy. Możecie to zrobić w sposób offline'owy, czyli jak zobaczycie, jak załadowałem online, to moje inputy wypełniły się automatycznie. Niemniej jednak nie ma problemu, możecie sobie to zrobić w sposób offline'owy ręcznie, czyli Transaction I D w pierwszej kolejności wklejacie, jak widzicie, jak sobie przejdziecie, tu jest Transaction I D B B czterdzieści pięć, tu się zgadza, N K, czyli pierwszy numer porządkowy zero, skrypt, skrypt, jeżeli wejdziecie sobie w wasz adres, na którym posiadacie wasze bitcoiny, wejdziecie sobie w ustawienia zaawansowane, Unspent Outputs, to otworzy Wam się ciekawa tabelka, w której e, znajdziecie wasz, wasze outputy e, i tutaj e, macie ten wasz skrypt. E, jeżeli sobie skojarzycie kwotę, to siedemdziesiąt sześć A dziewięćdziesiąt jeden, jak widzicie, to jest to samo co tutaj. Także i kwota, oczywiście kwota, która jest jakby do, do, do Waszej dyspozycji w tym portfelu, że tak powiem, papierowym, tak? E, Te dane są wypełniane automatycznie na podstawie klucza publicznego, także w tym momencie no, wasz klucz prywatny tutaj nie dotykał tej transakcji. Kolejną rzeczą, którą należy wypełnić, to jest outputs. Outputs, czyli gdzie wysyłamy naszą transakcję, tak? W pierwszej kolejności wypełniamy adres. Wklejamy sobie adres, na który mamy wysłać tutaj nasze środki z inputów. No i kwotę, tak? Kwota, pamiętajcie, <laughs> nie może być większa niż kwota inputu, tak? Czyli jeżeli wydajemy środki, to nie mogą być one, możemy wydawać więcej niż mamy, tak? Co ciekawe jest, możecie dodać kilka adresów, na które chcecie wysyłać transakcje, bo pamiętajcie, że jeżeli ustawicie tutaj jakąś kwotę, która jest mniejsza, to automatycznie zwiększy się transak-, transaction fee, czyli opłata dla górników. To jest bardzo istotne, ponieważ jeżeli chcielibyście wydać część takiego portfela papierowego, no to lepiej tego nie robić, wydać w całości, ponieważ reszta pójdzie tutaj z automatu, jak widzicie, na fee, także bardzo ostrożnie. Ja tutaj sobie dla przykładu spróbuję wysłać bez fee, <laughs> zobaczymy, czy jest to w ogóle możliwe. A więc tutaj mamy transakcję online, teoretycznie sobie ją po prostu tylko robimy. Kopiujemy i tak wygląda nasza transakcja. Pamiętajcie, że transakcję możecie sobie <laughs> generować dowolną, nawet do adresu, w którym nie jesteście w posiadaniu kluczy prywatnych. Niemniej jednak no, taką transakcję, zanim wyślemy do sieci, musimy podpisać prawidł-, prawidłowym kluczem. E, a więc e, teraz najważniejsza rzecz. Jak widzicie, wygenerowaliśmy sobie kod, naszą transakcję, musimy ją teraz podpisać. No i ten podpis odbędzie się kluczem prywatnym na komputerze offline, czyli te wszystkie cyferki, literki lub też w postaci kodu Q R przenosicie na bezpieczny komputer, który jest offline, tam gdzie wyciągacie sobie po cichu swój klucz prywatny tam z portfela papierowego i, mm, i po prostu klikacie sobie tutaj sign, tak? I wklejacie sobie tą właśnie transakcję. No i teraz właśnie najważniejsze, na tym komputerze offline wklejacie sobie tutaj klucz prywatny. No i jak dobrze wiecie, klucz prywatny to świętość, także nikt go nie powinien widzieć, dlatego ten komputer offline też tego nie powinien widzieć. Ja tutaj dla przykładu robię to online, ale mm, pamiętajcie, jakby to jest e, podstawową rzeczą. Ja sobie sprawdziłem też offline, wszystko, wszystko fajnie funkcjonuje. No i teraz najważniejsza rzecz, czyli podpisujemy tą transakcję. I w tym momencie nasza transakcja została podpisana. Podpisana i taką transakcję możemy wysłać w tym momencie do sieci, czyli rozgłosić. Ta transakcja jest obowiązująca. Możemy sobie ją oczywiście zweryfikować, czy wszystko jest poprawnie, czyli wejść na Verify i sprawdzić, czy wszystko się nam zgadza. Przede wszystkim adres, na który chcemy wysłać, tak, bo to jest <laughs> najważniejsze, żeby przez przypadek jakiś chochlik się nie wpadł i wyślecie na błędny adres. I co teraz z taką transakcją możemy zrobić? Możemy ją rozgłosić, czyli na, musimy przenieść ją teraz na komputer online'owy i rozgłosić w sieci. Można to zrobić również z tej strony. Można również to zrobić z każdej innej, która taką opcję nam daje. Jak widzicie, nawet blockchain kropka com daje nam taką możliwość, żeby transakcję rozgłosić, a więc ja to zrobię w tym momencie i zobaczymy, jaki będzie efekt. Klikamy rozgłoś transakcję. No i niestety mamy tutaj informację, że <laughs> mamy za małe fee.
Dobrze, w takim razie zmienimy sobie to fee, a więc ustawiliśmy zerowe. Dobrze, nie bądźmy takim Żydem, dajmy sobie tutaj dwieście satoshi, czyli sto osiemdziesiąt, dwieście satoshi zostanie dla górników. No i tą transakcję mamy. No i teraz musimy ją ponownie podpisać na komputerze, oczywiście offline. W związku z czym przechodzimy do komputera offline i podpisujemy tą transakcję. Transakcja podpisana, wystarczy ją w tym momencie rozgłosić, więc rozgłaszamy, cak. I w tym momencie transakcja została wysłana. Na potwierdzenie tego, że transakcja została wykonana, odświeżymy sobie tą stronę z naszym portfelem. No i jak widzicie, zostało to wysłane, czyli balans jest zero. W tym momencie transakcja niepotwierdzona, jak widzicie, ale jeżeli sobie wejdziemy w szczegóły tej transakcji, to zaraz będziemy wszystko widzieć. Proszę bardzo, mamy <laughs> bardzo małe fee, takie jakie żeśmy sobie tutaj ustawili. No i właściwie to tyle w tym temacie. Myślę, że podobało Wam się, myślę, że zrozumieliście sens tego, co tutaj wykonywaliśmy. Wszystko oczywiście w, w, jakby w ramach zdrowego rozsądku. Ja dziękuję Wam za oglądanie, życzę przyjemnego dnia. Trzymajcie się i cześć.